Ukochany zajączku, wstawaj! Mm, no dobra, już wstaję. <gasps> Dzisiaj Wielkanoc, no tak, dobra. Y, Przydał się jednak ten budzik dla kokardy. Hmm. Dobra, no to najpierw bierzemy dla kokardy i też weźmiemy dla, dla Any też weźmiemy. Ym, to jest dla Any. To jest dla kokardy. Dobra, mm, to muszę wziąć to. Dobra, no to już wyszłam z norki y, mojej. Dobra, no to wszystkie jajka, jeszcze książka. Ym, dobra. No to, mm, dobra. Jeden ten dywan dla kokardy dam tu. Ym, myślę, że go znajdzie. Ten dla Any damy tu. A, okej. Okay. To jajko, a damy tam. Y, to damy tu, schowiemy. Ym, to tu na początek, tak. Ym, teraz budzik, żeby tu, dobra. Hmm. To dam na środek tu. Y, książkę tu dam. Dobra, lecę do domku, bo już znowu w domu im nie dałam. Jeszcze idę do domu dać. O nie, zapomniałam zabrać jeszcze prezentów dla nich. Czary, mary, fokus, pokus, niech się pojawią prezenty. O, pojawiły się. Dobra. To co dla niej tu damy? A to dla niej tu. Dobra, szybko. Dobra, idę stąd. Jeszcze jak już nie będziemy się chyba widzieć, to pozdrawiam wszystkich i mm, y, życzę wam z, zdrowych świąt rodzinnych i smacznego jajka i udanego dyngusa, śmigusa, dyngusa. Dobra, no to, mm, no to pa, widzicie się z nimi. Mm. Ale fajny dzisiaj dzień. <gasps> Wielkanoc dzisiaj jest, no tak, zapomniałam, że dzisiaj Wielkanoc. O jedy. To ja to założę.
Mm, no cześć. O, cześć, akurat wstałaś. No tak. <gasps> Wow, patrz! No rzeczywiście fajnie. Idziemy na dwór? Tak, poczekajcie, idę tylko odłożyć to. Chodź, ale ładne dostałaś. Chodźmy. Czekaj! O, wow, to jest dla mnie! Ja takie chciałam. O, widzę tu jakiś dywan. O, to dla mnie. Jeszcze sobie przybrałam, dobra. O, to też dla mnie! O, wow, patrz, co ja już mam. Fajnie, ja mam dy... O, to dla mnie, patrz! Zuma! Zuma mam. O Jezu, smerfy! O, jajko! Weź, czekaj chwilę. Ja tam coś widzę. Jeszcze tu jajko widzę. Okej, mm, idziemy. O, zaopiekuj się mną o kotach. Super. Mm, bardziej o kocie. O, jeszcze jajko tu jest. To chodźmy już do domu. No, fajnie. Czekaj! Oj, dobra, no to ym, chodźmy już. Ja już... Mm, dobra, no to pokażę wam, co ja dostałam od was. Dobra, odwróciłam. Tu mam taki fajny dywanik, położę go sobie tu. Dobra, otworzę teraz to. O, fajnie, to mam. Dobra. No to, to położę sobie tu. Albo zabiorę te rzeczy, które dzisiaj akurat dostałam. To mogę wyrzucić. Pa! O, tu taka Zuma już jest. Patrzcie. Hmm. I taki słodki piesek. Dobra. To idźcie już do siostry, a ja ogarnę. Dziewczyny, chodźcie na śniadanie. Za chwilę, mamo. Ym, ja jeszcze wam pokażę, co ja dostałam. Dostałam budzik. Ym, dostałam jeszcze taką książkę Zaopiekuj się mną. Dostałam taki fajny dywanik. O, zobaczcie. A w tym jajku? W tym jajku taki smerf. Idę wyrzucić to. Dobra, jestem już.
Um, dobra, idziemy zjeść śniadanie wielkanocne. Tak. Um, ogarnij w pokoju, ogarniemy. Y, mamo! Tak? Ym, ogarniemy w pokoju, bo my już byliśmy na dworze. Co tak szybko? No już byliśmy na dworze i mm, ogarniemy w pokoju. Tak, ogarnijcie, bo do, dzisiaj do was kuzynki przyjadą. E, no to super, no to mm, my ogarniemy. Tak, mamo, ogarniemy i za chwilę przyjdziemy. No. Dobra, to ogarniajcie tam a, i, i ten, i po prostu przyjdźcie. Y, co? Tak, przyjdźcie, no przyjdźcie. Na śniadaniu wielkanocnym. Chodźmy już ogarnąć. Tak, już ogarnęłam. Ja też. Hej, rodzice. O, wreszcie przyszliście. Chodźcie. No właśnie, chodźcie. A nie przychodzą do nas goście? No właśnie. <clears throat> Przepraszam. Yy... Dyń, dyń, dryń, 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 dryń. O, idę otworzyć. Idę z tobą. Wchodźcie, wchodźcie śmiało. Yy, chodźmy już na śniadanie. Dobra. Yy, dobra, no to yy, chodźmy. No. A czekajcie. Nie, no właśnie, czekajcie. Ym, kokarda tu przyniósł dla ciebie zając. Y, o, bardzo dziękuję, że zajączek mi to przyniósł. Bo mi po... A dla ciebie przyniósł taką szafkę. Bo wiem, że zbierasz. Tak, zbieram to. To trzymaj. Idźcie to zanieść. Ej, jeszcze ode mnie. O, hej, Rosie! Cześć! Y, proszę, dla ciebie. Chodź tu. Ta? Proszę, Anna. O, bardzo dziękuję. No to lecę zanieść do góry. No. Lecę zanieść do siebie swoje rzeczy. Też lecę. To odłożę do siebie tu, bo to jest rzadkie takie chyba. A to do siebie tu. O nie, smerf się przewrócił. Yy, lecę do siostry. O, co? Chodźmy już na śniadanie. Ono rzeczywiście. Yy, no to siadajcie już. To co? No nie wiem. Mm, jemy. No.
W ogóle jak tam um, u was, co? E, dobrze. Mogę iść do ciebie do pokoju? No weź, zaczekaj jeden. Idę do ciebie. No jak tam w ogóle? No dobrze, musisz do nas częściej przyjeżdżać, wiem. Um, to co tam? Um, może jak zjemy, chodźmy do góry do, do was. Ja się z Marcelą pobawię. Ja już zjadłam, dziękuję. Tak szybko zjedliście już? Mm, no właśnie. Ja, ja nie chcę. Podzieliliście się y, tym jajkiem? Y, ja tak. Ja też. Ym, no ja też się najadłem już. W ogóle ładny naszyjnik masz. O, dziękuję. To też może być. Okej, no to chodźmy już. Co? No dobra. Też czekaj. Ach, te dzieci nasze. No, no, rzeczywiście, no. Ja nie wiem, jak oni tam. Idę po coś jeszcze. Przyniosłam sobie. No dobra. My idziemy do ciebie, co? Dobra. O, wow, ale ładnie masz. Wiem, tak strasznie trochę masz um, różowo. E, no wiem. Co, mm, no to co zrobimy w ogóle? Chcesz zobaczyć, co dostałam od, y, Mik- y, od jakiego Mikołaja? Hatfu! Oj, sorry. Co dostałam od, na, y, na Wielkanoc? Od zajączka, tak? Tak, dostałam ten dywan. Dostałam oczywiście to. Ym, dostałam ten budzik. O, ale fajny budzik, mam podobny. Fajnie, tylko, ym, tylko mam żółty. A, spoko. Jeszcze dostałam tę szczotkę, to wiesz, jeszcze to dostałam, patrzcie. Tak o. O. I oczywiście tamte dwie książki z tego. A no, fajnie. No to co tam? No to co robimy? E, nie wiem, możemy sobie w sumie pogadać. E, no. Jak tam na zdalnych? A dobrze, spoko. Poza tym, a jak tam u ciebie, bo ty... A no nic, prawie cały czas jestem na zdalnych. Słabo, bo my dopiero niedawno ten na zdalne weszliśmy.
Nie wiem kiedy dosyć, ale e, po prostu wszystko mam. No i to tyle. A w ogóle ładny ten masz. Yy, plecak. O, bardzo dziękuję. Chcesz iść zobaczyć do siostry? Już się boję, co tam będzie. Na pewno bajzel. No na pewno. Yy, czy... No co, bawimy się. No właśnie. Ogarnijcie może trochę w tym pokoju. Przecież dzisiaj ci sprzątałam przecież. Nieprawda, bo sama sprzątałam. Mhm, na pewno. Ja tam nie wnikam. O, czekaj, bo do mnie. Aha, no, no. Mhm. Sarenka, no, chyba możesz wpaść, ale jestem u y, kokardem. E, no, co ty zrobiłaś? Sprzątaj to i to już. No weź. No właśnie, kokarda. No, proszę was. No dobra, no dobra, posprzątamy. To sprzątajcie, lecę do Rosji. E, no bum. O, hejo, może go wpaść. E, co? Kto? No, Sarenka i e, przecież e, Śnieżynka. A, spoko, to też są przecież nasi kuzyni, ku, bardziej kuzynki. No właśnie nie wiem, idę się zapytać cioci, czy mogą. Ciociu? Y, tak? Czy mogą wpaść y, ten Sarenka i Śnieżynka? No przecież powiedz, że mogą. Dobra, to lecę do nich. Y, mogą, chodźmy. Czekaj! Czekaj chwilę. Chodźcie, możecie iść. O, hej. Hej, chodźcie. Chodźcie. Czekajcie. E, no to co? Co robimy to w ogóle? Ym, nie wiem. Może nagramy audycję na ten... A w ogóle mam, zapomniałam o pytance. Okej. Ja też, bo ja z nią y, zgadaliśmy się. Ym, ja usiądę sobie. No ja poczekam. Ym, proszę laptop. O, nie wierzę, na serio? Tak, ym, a co? Właśnie. Y, bardzo dziękuję, idę go położyć. Może nagramy jakiś odcinek, co? Idę tylko po kamerę.
Okej, no to spoko, ale jaki nagramy? Hm. Nie, nie mam pomysłu. No to ja sobie usiądę tu. Ym, dziewczyna. No. Jestem już. Dobra. Nagramy jakiś odc. Dobra. Chodźcie. Tylko jaki? Właśnie nie wiem. Pomyślmy. Trzy godziny później. Okej, już nagrywam trzy godziny. Wiem o tym. Dzieci, chodźcie na dół. No, mama nas woła. Bardziej wasza ciocia. Chodźmy. Dobra. Hej. Czekajcie. Um, dobrze, dzieci. Bardziej Anna i Kokarda, pożegnajcie się z ciocią. Okej. Mm, bardzo dziękuję, podziękuj zajączkowi. No właśnie. Bardzo dziękujemy, że wpadłeś. Tak. Ciociu, a my jeszcze nie musimy iść? Nie, wy zostańcie, nawet jak chcecie na noc możecie. Okej. Mm, pa, pa. Pa, kochani. Pa! Um, mamo, pomóc w czymś? Właśnie. <clears throat> Nie, nie musicie. Ciociu, możemy zostać na noc? Um, tak, ale idźcie już spać, bo jest... Czekajcie. Dwudziesta druga. Lećcie, przygotujcie pokój. Za, mm, to czekaj, wezmę y, popcorn. No to lećcie. Ja już idę. Ej, a posprzątać to kto? Sama posprzątaj. Dobra. Lećcie. Okej. Okay. Y, chodźmy. W sumie... Co? No właśnie. Ja muszę lecieć do domu chyba. No weź. Ja idę spać. Dobranoc. Pa. Dobra, zostanę, chodźmy. Właśnie. Ym, dobra, dam tu. To schowam już tu. Hmm. To chodźmy już się kłaść. Dobra. Dobra, chodźmy już spać, ja idę na swoim już. No to ja będę spała na tym bezwygodnie. No, ja lecę tu. Dobranoc wszystkim. Dobranoc, dobranoc, dobranoc.
Mm, jeszcze do jutra powiem. Do jutra, pa pa! Bardzo dziękujemy za oglądanie, prawda? Tak. Pozdrawiamy. Super. Yy, udanego śmigusa dyngusa, smacznego jajka, rodzinnego, rodzinnej Wielkanocy po prostu. Ja wam wszys- y, wszystkiego życzę, no po prostu nie wiem, czego już mogę życzyć. Ym, pozdrawiamy Rozalkę, e, no, ym, Olgę, Wiktorię, a jeszcze ym, pozdrawiamy wszystkich, którzy to oglądają po prostu. No po prostu nie wiem, wszystkich, którzy to oglądają, bo jesteście kochani. Mua. Dobra, ym, w ogóle ym, dziesiątego wpadnie ym, piosenka, prawda? Tak, super jest ta piosenka. Bardzo fajna. Może jak będzie mi się chciało, to wstawię trochę, ale nie wiem, czy wstawię. Może nie, bo mi się nie będzie chciało. Ale ok. Dobra, no to... No to pa, pa. Pa! Udanego... Udanej Wielkanocy. O, tak. To pa! A kochani, zostawcie jeszcze subskrypcję na moim kanale i łapeczkę. Ile ma być łapeczek? Yy, dwadzieścia. Okej, to dwadzieścia będzie kolejny odcinek, więc pa! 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 Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!